Siemano widzowie, dzisiaj po raz kolejny w sumie na tym kanale. Dzisiaj oczywiście chowany jak po tytule, nie wiem.
Lifestyle'owy taki film.
No taki lifestyle'owy, jak obiecałem, że mój kanał będzie lifestyle'owy i gamingowy. W każdym razie jesteśmy dzisiaj na dworze, bo jest bardzo ładna pogoda. Także co, chyba się przenosimy do zabawy.
Dobra widzowie, ja zaczynam szukać.
Ej, Piotrek, a możesz tutaj szukać?
A można na Za domem?
Dobra, dobra, dobra.
A można tutaj?
A dlaczego tutaj?
A można na chodniku?
Nie.
Szkoda.
Dobra, ja już liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 45, 46, 47, 48, 49. Szukam. 50 było. Szukamy, widzowie. Siema Adi, znaleziony typo.
Ja jestem w miejscu.
No, to ty będziesz nagrywał.
Ja.
Tam Patryk. Jest tu Patryczek? Nie ma Patryka. Siema. Siemano, kocura. Siemano, bambur. O, siema, Patryk. Czyli Nani musi być pod stołem. Nani, wygrałeś!
Nani, wygrałeś!
Serio? To Nani.
Natan, wygrałeś!
Idę sprawdzić, czy tam jest. Jest Nani.
Wygrałem?
Tak.
Cztery! Cztery razy już wygrałem.
4, 1, 0, 0.
Kto szuka?
No pierwszy raz już wygrałeś w tym odcinku.
Jak pierwszy raz?
W tym odcinku.
Nie, czwarty już.
No ale Adi zepsuł wtedy.
Ja pierdzielę, a będzie można to wstawić te kawałki?
Nie. Dobra. Przekazuję.
Adi!
A może Adi się nie bawi?
No.
Tylko, dobra, to Patryk.
Dobra widzowie, Adul się nie bawi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Szukam! Dobra, lecimy jak co. Szukamy Piotra i Natanaela.
Ciekawe, gdzie oni są. Są. Sprawdźmy. O, jak widać kot. O Jezus, ale to bolało. Dobra.
Ja.
Siema. A po drugie, ty się nie bawisz.
Bawię.
Nie.
Bawię!
Ty się nie bawisz.
Bawię.
Czemu ty mówisz bawiam?
Bawię się.
Nie, nie bawisz się.
Bawię.
Piotrek tak zdecydował i ten.
Da się Piotrek.
Dobra, ciekawe, gdzie jest Piotr.
Da się
Coś tam jego nie znalazłem. Muszę znaleźć kogoś. Znajdę. Siema, Piotr!
Brat! To jest to pilne. Brat, siema, ja się bawię, a ty myślisz.
Ej, ale bawcie się tam na ogrodzie, macie miejsce.
Tak. A czemu ja się nie bawię?
Dobra, chodź. Dobra, chodź.
No bo kamery coś zepsuły, że coś się stanie. Przypadkowo!
Ty się nie bawisz, no. Dobra, szukamy teraz Nanicha.
Nani tam był gdzie ja. A ja Patryk. Tak Nani wygrał.
Nani, wygrałeś!
Będzie.
Nani, wygrałeś! Nani, wygrałeś!
No.
Siema.
No siema.
Piotrek, przejmujesz! Oto temu
Nie miejscówkę do liczenia, więc już 10 sekund minęło. Dobra, jeszcze chwilę sobie poczekam.
Dobra, liczę.
Adis znaleziony.
O, ja jestem przecież
A jeszcze nie, to nie koniec. Więc idę teraz na taras szukać. On tym razem nie może być pierwszy.
No. Wiem się.
Łe, coś się stanęło z kamerą. Kamera, coś tutaj się stało z kamerą. Okej, dobra, idziemy.
Wiem, po stolik.
O, jak zwykle. Poczekaj, pójdę takim może.
Siema.
Pójdę. Dobra, tym razem nie Patryk wygrał. Ja ani razu nie wygrałem, więc dam Patrykowi. Znowu. Ciekawe, co znalazł.
Czekamy na mnie.
Na ogród.
Siema, Nani.
Który grałem?
Nie, ja pierwszy.
Drugi jesteś.
Ej?
Co?
Tak sobie myślę, że znajdziemy Patryka. Nie? No to chyba już kończymy, nie?
A ja szukam.
A to jeszcze jedna runda.
A ja szukam.
Adrian, kogo ty masz telefon, jak nagrywasz?
Natana.
No. Nie łaźcie tu, bo jak się któryś zahaczy, to się pozbiera.
To jest Patryk. Patryk, wygrałeś! Ogólnie Patryk wygrał. Widzowie.
Ej, daj na chwilę telefon.
Już, już, już. A chcesz ty liczyć?
Ej.
Ej, a chcesz ty nagrywać?
Nie, ale daj na chwilę kamerę. Bo chcę coś powiedzieć do widzów. Widzowie, musicie mi uwierzyć, że już wygrałem 4 razy, tylko Adul wyciął te kawałki. Ale uwierzcie mi, że już mam chyba 6 zwycięstw. Także... Jolo.
Dobra, idziemy. Patryk, wygrałeś!
Adul szuka.
No, ostatni. Dobra, ale na Adul ty się bawisz, ale nie będziesz nagrywał, okej? Chociaż się bawisz, bo nagrywanie nie jesteś taki, ale dobry jesteś w szukaniu.
Mogę szukać, ale bez kamery, a będę ty mnie nagrywał?
Nie, Patryk będzie. Patryk, chcesz nagrywać?
No. Ja
Dobra.
Patryk szuka?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ale nie
Szukam już! Dobra, lecimy. I no. Dobra, polecę tamten. Adrian? Usiałeś?
Ja się ciągle kurwa w tym samym miejscu.
Nani! Wygrał.
Wygrał? Koło krzesła tam. No zepsuję się potem.
Natan, jak zawsze wygrałeś.
Ja wygrałem?
No.
Mam już jeden zwycięzca. I już kończymy odcinek, tak szczerze. Daj kamerę. Dobra, idź zanieść telefon tylko. Gdzie Piotrek?
Tam gdzieś. Właśnie. Dobra. Masz.
Ja tak muszę.
Raz, dwa,
Ja wygrałem, ja wygrałem.
Tak.
Ale my jeszcze.
Dawaj, ja nagrywam.
No ale już koniec.
Nie no, dawaj jeszcze jedną rundkę. Może z dwie jeszcze.
Dobra, nie, ostatnią dawaj, dobra?
Dwie dawaj. Bo ja mam fajną, super, hiper, turbo fajną skrytkę i chciałbym ją wykorzystać.
A pomożesz mi, zaprowadzisz mnie tam?
Gdzie?
No do tej swojej.
No ty się chyba nie zmieścisz, ale dobra.
Nie ja.
Dobra, dobra, Dajcie mi liczyć.
dobra.
Już.
Dobra, ostatnia runda, nie?
Dwie.
Ostatnia, Piotrek!
No daj dwie, bo ja też chcę się schować.
No dobra.
Dobra. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 i 50. Szukamy. Słyszałem tutaj, że... Dobra, Adi znaleziony pierwszy. To będziesz szukał, ale bez kamery.
Nie. Ja chcę szukać kamerą.
O, jest Patryczek, siemaneczko.
Ja bieg.
Natan, wygrałeś! Szybko idźcie po Natana.
Dobra, ja pójdę.
Powiedzcie, że wygrał.
Ja pójdę.
Dobra, jakby co, widzowie, ja mam taką skrytkę, albo tu się schować jak poprzednio, albo tutaj za paletami, albo tutaj gdzieś. To będzie też dobry, ale zależy, gdzie pójdzie przeciwnik. Dobra. Patryk!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Szukam!
Lecim z tym koksem. Kogo ja tu słyszałem? Może tutaj? Dobra, jak coś, to ja jestem za kamerą. Elo. Dobra, lecimy z tym koksem. Okej. <clears throat> Natan, po raz pierwszy wygrałeś. Znaleziony jak coś.
Wygrałem?
Nie, jeszcze nie. Chodź, Nani. Czyli żegnamy się powoli. Piotr! Wygrałeś!
A ja? I ja też wygrałem.
Nie.
Tak.
Nie.
Bo nie wiedziałem.
Ty się nie bawisz.
Bawię kamoni.
Nie, nie bawisz.
Wygrałem. Ja.
Dobra.
Coś ty zrobił.
Piotrek, chodź z kamerą.
Wygrałem.
Dobra, masz.
I tak już kończymy. Chyba ja miałem chyba.
Poczekajcie, muszę to tutaj, kurde. Coś tu zrobił. Nie mogę tego trzymać więcej. Nie mogę.
Piotrek, ty będziesz miał kamerę i się z widzami.
Wychodź.
I tak ten odcinek był długi. Chyba ja miałem chyba 10 zwycięstw.
Weź, Patryk, to jakoś.
Dobra, chodź, Piotrek.
Poczekaj. No, ej! Dobra. Kto potrzyma kamerę?
Ej, dawaj.
Trzyma.
Widzowie, to chyba byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli te daily, no bo w sumie to było daily, takie małe, no to zostawcie łapeczki w górę. Chyba ja zdobyłem 10 zwycięstw. Piotrek, ile zdobyłeś?
Ja jedno.
Patryk?
Dwa.
Trzy, czy tam, dwie, no.
No to ja oficjalnie jestem najlepszy w chowanego. Tak.
O, ciągle w jednej kryjówce się chował skubaniec to jest.
Ileś tam razy.
No, nie dajcie się oszukiwać Natanowi, jakbyście go spotkali i zaczęliby się z nim bawić.
No ja go oczywiście, ja teraz go znalazłem.
Ale spokojnie, ja jestem dobrym youtuberem, nie takim chamskim.
Nie, nie, nie no.
Dobra widzowie, to chyba byłoby na tyle.
Dobra.
Dzisiaj albo jutro będzie odcinek, także nara.
Pojutrze.